Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas light.
Dzień dobry kochani, witam Was w następnym vlogmasie, już siódmym. Ja właśnie przyjechałam do Wrocławia e, i lecę teraz na start na wizytę do dentysty, e, do Unidentu, a później z dziewczynami wybieramy się na jarmark, ponieważ przyjechałam z mamą i siostrą, także biegnę na wizytę i później spędzamy miło czas.
I don't need a fancy watch. You can give the elves a break. No, you can't make it in the shop. You can't put it on your sleigh. You know me so well that nobody else can do what you do.
Jestem na miejscu, klinika już pięknie, świątecznie ozdobiona. Bardzo podobają mi się takie minimalistyczne choinki, jak ta, która jest za mną. Sama zielona choinka i troszkę lampeczek. Przyjechałam dzisiaj na wizytę kontrolną. Ja w lutym ściągnęłam aparat, także niedługo będzie rok, więc dzisiaj przyjechałam ze swoją retencją i sprawdzamy, czy nic się nie pozmieniało. Jestem już po wizycie, wszystko w porządku z zębami. Jestem umówiona już na styczeń na higienizację i wtedy też wymianę retencji na nową, świeżutką, ale wszystko jest ok, także lecę do dziewczyn i jedziemy na jarmark.
Jestem już z mamą i z babcią w samochodzie, wcinamy bułeczki. Mama kupiła nam takie piękne bułeczki w świątecznych opakowaniach. Wcinamy i jedziemy.
Nie ja kupiłam, tata kupił.
A tata kupił, tak, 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 tata kupił, tata był świętym Mikołajem we vlogmasowych opakowaniach.
Prosiłam go i kupił.
I jedziemy na jarmark. Pogoda się troszkę polepszyła, rano padało, a tutaj dojechałyśmy do Wrocławia i jest przyjemnie, sympatycznie. Mam nadzieję, że nie będzie opadów i zdążymy sobie troszkę pozwiedzać, pochodzić po jarmarku.
W drodze na jarmark znalazłyśmy Flying Tiger, tu zawsze jest dużo fajnych świątecznych rzeczy, więc chodzimy sobie je obejrzeć. Patrzcie, jakie super bombki w kształcie boczku. Tutaj, a no, piękna. Awokado, mata do jogi. Super na prezent. Ciężarek. No, maszyna do popcornu, piękna. Medal. Nie wiem. Świąteczne cuksy. Typowe te laseczki za dwanaście złotych. Zobaczcie, jaka ładna sztuczna jemioła.
No to może nie przynosić szczęścia.
Ładna, naprawdę ładna sztuczna. I gwiazda betlejemska. Piękne. Ile kosztują?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych, no.
Nie, to jest trzydzieści.
Nie, to domek, tam z tyłu jest. Y...
Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore. It's so close, hardly can wait. Waking up on Christmas, children dreaming without a care. Tis the season most everywhere, so come home, there's no better place. Waking up on Christmas Day. Tinsel wrapped around the tree,
Zamówiłyśmy sobie z dziewczynami taki poncz bezalkoholowy. Bardzo dobre, słodziutkie, owocowe.
tied up with a string for you and me.
Wypiłyśmy poncz, kubeczki są do zwrotu za kaucją, także lecę je oddać. Idziemy się jeszcze przejść dalej. Jeśli chodzi o poncz, to cena jednej sztuki to trzynaście złotych, ale płaci się trzydzieści trzy, bo później po wypiciu dostajemy kaucję zwrotną dwadzieścia dwa złote, czyli trzydzieści trzy złote płacimy, ale dwadzieścia po wypiciu dostajemy za kubek. Będąc we Wrocławiu chciałyśmy sobie podejść na obiadek do Młodej Polski, bo jest tam przepyszny barszcz, jesteśmy z babcią. Babcia lubi barszczyk z ziemniakami, więc na pewno by jej smakowało, ale niestety Młoda Polska jest otwarta od szesnastej, ale jeżeli będziecie we Wrocławiu na dłużej, to bardzo Wam polecam Młodą Polskę, właśnie przede wszystkim barszczyk i jeszcze z schabowego z ziemniaczkami. Naprawdę rewelacja, super miejscowa we Wrocławiu. Weszłyśmy z dziewczynami sobie do fotobudki i właśnie nam się drukuje zdjęcie pamiątkowe świąteczne.
Ja uwielbiam takie głupoty.
Dopiero macie zamiar zwiedzać.
Jest?
Lubisz takie, no.
Jest, jest, jest.
Uwielbiam takie głupoty.
Zrób sobie niezapomnianą fotopamiątkę.
Patrz, pot, potniemy sobie.
No, no.
Potniemy, będziemy miały trzy.
Serdecznie zapraszamy.
No.
Zapraszamy.
No git.
Zrobiłyśmy sobie z babcią zdjęcie w fotobudce. Za dyszkę był wybór albo jedno duże zdjęcie, albo trzy takie małe, jak właśnie wybrałyśmy. A teraz idziemy na obiad. Tak jak powiedziałam, niestety Młoda Polska jest zamknięta, ale obok tutaj są Niewinni Czarodzieje, więc idziemy spróbować tam. Byłam kiedyś w Niewinnych Czarodziejach w Warszawie, we Wrocławiu jeszcze nie, więc przetestujemy. Zdecydowałam się, słuchajcie, na tą zupkę tom yum z krewetkami i wzięłam sobie dodatkowo wege tacosy z tofu, guacamole, kuskus i warzywami.
Jedzonko było smaczne, także mogę Wam polecić to miejsce. Ja wzięłam tą zupę i e, takosy. Moja mama z babcią wzięły sobie danie lunchowe, które dzisiaj było i też były zadowolone. E, także na plus. Mm, wróciłam szybko do samochodu, bo kończył nam się parking. E, dziesięć minut w sumie miałyśmy już opóźnienia i leciałam szybko, żeby nie dostać mandatu, a dziewczyny jeszcze wstąpiły do Flying Tigera ponownie, bo jak szłyśmy w pierwszą stronę, to tam weszłyśmy i mamie spodobało się, spodobała się jakaś dekoracja, e, więc e, nie chciałyśmy kupować idąc w pierwszą stronę na jarmark, żeby bez sensu nie nosić i stwierdziłyśmy właśnie, że w drodze powrotnej e, wstąpią, także czekam na dziewczyny e, i cieszę się bardzo, ponieważ dzisiaj e, mam plan rozstawić choinkę. Już pytałam Kacpra, czy wieczorem będzie miał czas, żeby wrócić do domu mm, szybciej z pracy i po prostu mi pomóc ją rozłożyć. Powiedział, że raczej tak, że jak skończy szybciej kola, to bez problemu e, wróci i pomoże, także nice, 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 nice. W końcu będzie choinka w mieszkaniu i będzie od razu tak inaczej, jeszcze bardziej świątecznie niż dotychczas.
I nie wiem, czy mam tutaj kogoś z Wrocławia lub z okolic, albo kogoś, kto często po prostu bywa we Wrocławiu, ale u was zawsze są takie korki, nieważne czy rano, czy po południu. Jadąc z kliniki stomatologicznej tutaj na jarmark, jechałyśmy chyba czterdzieści minut, a normalnie to jest, wiecie, blisko dość patrząc na kilometry, ale po prostu wszędzie, jak nie roboty drogowe, to korki. W sumie każdą wizytę w klinice związaną z aparatem ortodontycznym wspominam podobnie, podobnie, że praktycznie za każdym razem serio e, były korki, zwłaszcza przy wyjeździe właśnie z Wrocławia.
No, taka pogoda.
I stwierdziłam, że pokażę Wam jeszcze, co ja dostałam na Mikołajki od mojej rodzinki, od rodziców. Dostałam kalendarz adwentowy z Kindera. No i tak się składa, że muszę, słuchajcie, zjeść aż siedem okienek. No cóż, podejmę się tego dzisiaj, żeby nadrobić i być w dobrej kolejności. No i oczywiście em, pieniążki zawsze się przydadzą, także dzięki piękne. Dostałam też prezent od mojego Mikołaja Kacpra. Kupił mi przepiękne kolczyki, chyba z jakiejś nowej kolekcji Apartu. Ja bardzo lubię biżuterię Apartu, więc wiedział, co dobre. I jakiś czas temu pytałam Was i szukałam idealnych kolczyków, e, kółek i tutaj zobaczcie, dostałam takie piękne złote.
I oprócz tego mój ulubiony ostatnio słodycz, czyli Kinder Country i do tego takie serduszko z reniferkiem też z Kindera. Dziadkowie Kacpra też wiedzą, co dobre. Dostałam piękny, świąteczny kubeczek z takim reniferkiem i w środku wkładka pieniążek i też, słuchajcie, tutaj Mikołajek Kindera. I od rodziny Kacpra dostaliśmy jeszcze takie piżamki, dwie identyczne. Ja mam z reniferkiem i z napisem Klaudia, a Kacper ma identyczną w większym rozmiarze oczywiście z napisem Kacper, także będziemy super cute, fitującą parą w święta.
Dobra, słuchajcie, testujemy ten kalendarz. E, tutaj w ogóle są fajne rzeczy w środku, bo są normalnie czekoladki kinderowe, jest Kinder Bueno, są mini Kinder jajeczka. Szykuje się smacznie, ja jestem po smacznym obiadku z babcią i z mamą, więc taki deserek, czemu nie? Co to takie sześć okienek, czy siedem? Sześć małych cukierków, no ale siedem, nie sześć, przecież jest siódmy vlogmas. Dobra, numer jeden. W jedynce mam mini kinderka, testujemy. Znam smak Kinder, to są jakby takie dwa oczka Kinder Maxi. To jest ten smak. Nice, dwójka. W dwójeczce jest mini Kinder jajeczko. Tego chyba jeszcze nigdy nie jadłam w wersji mini. Kinder jajka duże znam oczywiście. Mm, nie są puste w środku. <gasps> To są szokobonsy. I love it. Mm. Tak, to były szokobonsy. W trójce jest cukierek Kinder Bueno. Uwielbiam. Wolę w sumie białe od czekoladowego, zwykłego. Ale tym, tym też nie pogardzę. Krem z Kinder Bueno. Poezja. Czwóreczka jest malutka, więc pewnie będzie znowu jajeczko. Tak, czyli jeszcze, jeszcze raz szokobons. Chętnie. Bardzo chętnie przyjmę. Hmm. Szokobonsik. To jest to. Mm. Powoli czuję się zasłodzona, ale zostały nam jeszcze dwa, trzy okienka. Zobaczę, czy mi się uda. Mm. W piątce znowu szokobons, jajeczko. Pyszka. Mm. W szóstce jest figurka. Mm. Tej figurki chyba nie zmieszczę. Jest taki pingwinek. Pewnie po prostu taki, wiecie, w smaku jak jajko niespodzianka. W środku pusty. Ale jest za duży na dzisiaj. Jutro sobie go zjem do kawki. Więc zjem jeszcze siódemkę. Pewnie jest coś mniejszego. Okej. W siódemce mamy mini Kinder Bueno. Podejmę się tego challenge'u. Jem.
Siódemeczka w Ritualsie jest tutaj. Siódemeczka The Body Shop. Aj, malutki kartonik. No dobra, co my tutaj mamy? Jakaś tubka. Sport Anti-Dryness Body Lotion, czyli jakiś taki balsam do ciała sportowy. Super, myślę, że do torby na siłownię będzie idealny. I teraz w pudełeczku z The Body Shopu. O, co to? Czyżby to balsam do ust? Born Lippy i pewnie to jest balsam do ust. Dokładnie jest to balsam do ust na zimę i idealna sprawa do torebki. Siódemka z Lasha. Jeżeli tutaj dzisiaj znowu będzie kula, to jutro jadę na kąpiel do rodziców. Serio. E, razem z tym kalendarzem i już im go tam zostawiam. Dobra. O, to nie kula. To nie kula, to chyba znowu mydło. Tak, moi drodzy, to jest mydło w kształcie dyni albo gruszki. Bardzo ładnie pachnie. Teraz wyciągnęłam i po prostu już się unosi ten zapach nad aparatem. Doleciał do mojego nosa.
You don't have to buy me flowers. I don't need no shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you. I don't want a little puppy. I don't need no fancy car. Promise me one small thing, you will be my Christmas star. Every year on this day, I feel so alone. This time I've got you, babe, I don't mind the cold. You don't have to leave me boxes underneath that evergreen. Wrap yourself with bows and ribbons, that's the best gift for me.
Choinka rozłożona, jutro sobie porządnie ją, wiecie, tak poukładam, jeśli chodzi o gałązki, no i oczywiście jutro będziemy ją ubierać. E, także dziękuję Wam bardzo za obecność w dzisiejszym vlogmasie i widzimy się już jutro. Buziak, papa.